To jest? Ej, auta nam się zmieniły.
Wow, moje auto, jakie
Auta.
Dobra, jedziemy!
kozackie! Ale moje auto jest kozackie.
Na wakacje!
Ale kurę, lecimy na wakacje.
Ach. Na wakacje!
Jedziemy.
Kurde.
Nie umiem jeździć!
Ja nie... Znaczy mam prawo jazdy, ale wypiliłem przed chwilą coś.
Ja straciłem 20 lat temu.
Procenty. Ej, czekajcie chwilę, bo mi coś ten chrupie w kościach.
Nie!
Ach, przestał mi chrupać w kościach. Dopalacz!
Kupiłem to nowe auto na OLX.
Hu, dopalacz, dupolacz!
Czekaj, bo tam
O, do puszki!
coś mi nie działa.
Dupolacz! Stój! Dobra.
Jezus Maria, nie po torach! Gdzie ty jesteś? Ała!
Ej!
Oszczędzam benzynę.
Jadę autem mojej babci.
Uhu! Ach. Dobra, ja już jestem tutaj, gdzie mieliśmy jechać. Cholera, gdzie oni są?
Ja zaraz będę.
Gdzie oni są? Są oni tacy wolni. Ja wcale nie miałem dopalacza, który jechał, który mi przyspieszał auto do jakichś 1000 kilometrów. O! Ty tutaj mi... Ten!
O!
Kurde! Co ty? Żyjesz?
Lekka kraksa. To nic, mam dużo aut.
A czekaj, bo ten jedzie! Kambodż jedzie. Jedzie.
Założę się, że on zaraz się wypieprzy.
Tu na lewo!
Ej, bo uwaga, bo on nie chce się zatrzymać, on nie chce się zatrzymać.
Tu na lewo! Tu na lewo! No skręcaj na lewo! O!
Aaa!
Odbiłem się od ściany.
Moje auto.
Ała!
<laughs>
Ach.
Moje auto. Na szczęście swojego papierosa da...
Ech. Dobra, źle się czuję, muszę... Ziele, które mi lekarz przepisał. Czemu ono tak dziwnie skacze?
Moje auto, dopiero je kupiłem.
Ej, bo ono płonie!
Jak płonie?
Weź je, bo ono mi zaraz wysadzi moje auto. Weź je stamtąd.
Nie to!
O, cześć.
Co ty?
Co się z tym autem właśnie dzieje?
Downa dostało. Kambodż, pomóc ci ogarnąć dupę?
Ja idę po swoje auto.
Kambodż, ogarnij...
Nie.
O, okej. Dobra, ej, chodźcie, bo my tu mamy pokoje wynajęte.
O!
Ja już klucze zdobyłem.
Fajnego mam.
Chodźcie, ja już...
Pa jak palę fajnie, pa jak palę fajnie.
Moje auto się pali! Pomocy, chodź, pomocy.
Maryśka, Maryśka.
Moje auto się pali, Grażynka się pali.
A ja mam zwykłego, takiego klasiko,
Ej, pomocy! Chodźcie, auto mi się pali.
Classic. Mam to w dupie, idę do pokoju.
Ta, to fajnie, to masz tutaj, będzie ci towarzyszyć.
Chodź, chodź do tego, bo już nam wynajęli pokoje. Ja mam to. Ja mam ten pokój jak coś. Dobra.
Ok.
Jezus, moje rzeczy muszę wszystkie z dupska wyjąć szybko. O mój Boże! Uff, pierwsza szafka. Na tego, na jakieś takie składniki fajne. Na ziele angielskie. Co to było?
Ja to widziałem, terrorysto.
Nie wiem. Sorry, moje instynkty.
Prawie mi auto rozwaliłeś.
No ale wiesz, jak to jest, kiedy ma się instynkt terrorysty. Wszystko podpalasz, wszystko wybuchasz i wszystko.
Następnym razem uważaj, bo ci mogę pierdzielić. O, Jezus, moje gardło, no dobrze idziesz.
A gdzie on mieszkanie?
Moje gardło, boli mnie gardło.
To trzeba było tyle nie palić.
<laughs> Ej, moja szafka.
Co twoja szafka?
Dostała downa.
Jak ty.
Po właścicielu. <laughs>
Nie ma to jak marihuana.
Moja lodówka wypierdzieliła w kosmos.
Sam? Sam, co ty robisz? Sam Kanheng Jong Juta trzeci, co ty odwalasz?
Czekaj, ja idę do niej, bo nie wiem, tam się coś dzieje.
Zobacz napis.
Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje?
Juta odwala.
Marek. <laughs>
Juta! Juta! Co odwala? A!
Oczywiście, że tak.
Zapal ze mną.
A co, kto to? Kto to? Ej, a ty co tutaj robisz, śmierdzielu?
Wchodzę.
Zapal ze mną, zapal ze mną.
<laughs> Masz prętem w dupę. Wiesz co,
Zapal ze mną, zapal się ze mną.
ostatnio mnie płuca bardzo bolą.
Trudno, pal ze mną. Już nie gulasz.
Nie mogę oddychać. Nie mogę oddychać.
Możesz, możesz!
Klepnij mnie w plecy. Klepnij.
Hej, klepię ci w plecy.
Drutem, drutem, drutem.
Już ci pomogę.
Nie!
Klepię cię w plecy.
Nie, nie! Drutem, nie tym!
Dobra, już, już, już ci będę klepał.
Ała! Nie tym! Tym takim...
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie, nie tym! Nie, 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 ja nie chcę. Odpierdziel się. Ja znam twoje pstryknięcie magistra.
Co nie takie zwykłe, zwykłe.
Ja znam to twoje pstryknięcie magistra. Zostaw mnie.
Ale jak się uderzyłem dwa razy, nic się nie stało.
Nie! Ej, Kambodż, ratuj mnie! Kambodż! On chce mnie zabić! Ała, moja dupa! Kambodż! Ej!
A dobra.
Kambodż, help me! Help me! Zabij go! Czekaj, ja ci pomogę, pstryknięcie zawodowca.
Magiko.
Ale nie się w ogóle nawet.
Uciekaj. Uciekaj z kowronku.
Amendżu bomczu! O Jezu, przepraszam! <laughs> Misklik w mózgu!
Moje kości. Moja kość ogonowa.
Przepraszam, czekaj, poprawię. Ej, znikłeś.
Nie wiem, jak to się stało. Ej, bo mnie nie ma w życiu całym. Zaraz się odrodzę.
Dobra.
O, jestem. Siema.
Siema.
Mua. Ale co masz dobrego w lodówce?
Piwo. Ej!
Dobra.
Oddaj mi to.
Widzisz, co dla ciebie narysowałem?
Tak.
Daj mi tę lodówkę za to.
Nie! Oddaj.
Bo ci będę nawalać. Zapal ze mną, zapal ze mną.
Oddaj mi lodówkę!
O, jak ze mną zapalisz, to ci ją oddam.
<laughs> Już sobie ją odebrałem. <laughs>
Siema, gdzie jesteś, Marek? O, siema, siema.
Ej, moje auto!
Zapalmy.
Ej, zostaw je! Zostaw moje auto! Ej, on ma moje auto!
O, bo nie.
Kambodż, pomóż mi!
O, co ty robisz?
Oddaj je!
Co on robi?
Oddaj moje auto! On zabrał mi auto!
Czekaj, czekaj, mam wytłumaczenie.
Nie!
Czekaj, chwilę. Poczekaj!
Nie!
Zapomniałem, że trzeba zarejestrować tutaj auto.
Nie!
Pojazd. Pojazd trzeba zarejestrować.
Nie! Nie! Nie, moje auto! Nie! Nie zgadzam się!
To ci ochronę zabierze.
Mam to w dupie. Zarejestrowałem się przez internet!
Dobra, tylko chciałem pomóc.
Ale ja zarejestrowałem przez internet.
Marek, na odstresowanie chodź sobie zapalić.
Ale bardzo mnie płuca ostatnio bolą mi. Ledwo oddycham. Nie rób tego, ja ledwo oddycham.
O,
Nie rób tego.
no nie, chodź, chodź ze mną.
Nie rób tego, ja ledwo oddycham, proszę, Kambodż.
Oddychaj się tego dymu, spokojnie.
Kambodż, proszę. Kambodż, nie proszę cię. Kambodż, proszę cię.
Co ty myślisz?
Kambodż, proszę cię, nie.
Ale ci zadymiłem dom.
Kambodż, Kambodż, nie. Dzwoń po pogotowie, duszę się.
Mam dzwonić pogotowie?
Dzwoń pogotowie, dzwoń!
No, ogólnie to nie można wykryć jego choroby, ale no nie można wykryć, ale objawy są takie, że krew mu leci jak kaszle i się dusi od dymu, to znaczy, że to rak płuc albo nie wiem, nie można choroby stwierdzić, dowiemy się zaraz po jego przeskanowaniu.
Dobrze, panie doktorze, czy wpuści mnie pan do domu?
Panie doktorze, czy
Tak, nie, na razie cię nie puszczę do domu, proszę nie palić tutaj. Ja cię na razie nie puszczę do domu, bo chcesz brać jakieś leczury.
Panie, panie, czy jest szansa, że on może mieć gruźlicę?
Nie.
No przecież on kaszle krwią, to może mieć gruźlicę.
Ale ja nie mogę oddychać, ja ledwo oddycham.
Nie, nie wiem, nie wiadomo. O nie, trzeba, jak, o nie, CPR, CPR, trzeba go pocałować. Ktoś to zrobi?
Nie, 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 spokojnie. Jest dobrze, w sensie mówię.
Dobra, ja to zrobię.
Nie, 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 nie. Hatfu, hatfu, hatfu.
Dobra, dobrze pan zrobił, bo już.
Naplułem mu do mordy, naplułem mu do mordy. <laughs>
Na razie spokojnie, bardzo spokojniutko, na razie nic specjalnego się nie dzieje. Może po prostu nie będę żygi żygów, nie będziemy robić żygów tam, gdzie ich nie ma, tak jedziemy. Easy, easy.
Fuj, Marek. No dobrze pan zrobił, bo uratował mu pan życie.
Jezus, dym!
No co pan robi? Co pan pali?
Dym!
Nie pal, do jasnej cholery debilu głupi.
Nie, duszę się, duszę się, pomocy respirator! Pomocy, pomocy respirator!
Mamy zrobić kolejny raz usta usta.
Respirator!
O!
Moja dupa.
Co to jest?
Panie, jak tu leżymy pod tą ścianką, to mogę iść do domu?
Tak, może pan iść do domu.
Dziękuję.
Marek, nie płacz.
Czekaj.
Marek, ty się śmiejesz?
Odsuń się. Nie. Odsuń się, odsuń się ode mnie, odsuń się, odsuń się ode mnie.
Nie płacz, Marek. Nie płacz.
Ja piję, by zapomnieć.
Zapal sobie.
Ja piję, by zapomnieć. Weź ten dym, bo się uduszę znowu.
Nie pij.
Ja piję, by zapomnieć.
No dobra, dobra. Ale co chcesz zapomnieć?
Że mam chorobę.
Ale to nie jest potwierdzone!
To nie jest potwierdzone. Napij się Mountain Dew.
Nie, bo później nie czuję się świeżo.
Patrz panie, panie, patrz. Mountain Dew!
Nie lubię takiej muzyki. Proszę pana, proszę się uspokoić. Proszę, ja teraz potrzebuję spokoju. I alkoholu.
Ale to mnie odwala! Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Kambodż,
Gdzie wy jesteście?
Pomocy, ej, bo ja się duszę. Jezu, ja nie wiem, co się ze mną dzieje.
Kambodż. Kambodż, ja teraz spokoju potrzebuję. Ja potrzebuję teraz spokoju. Kambodż, proszę, nie, ja teraz spokoju potrzebuję.
Dobra, nie ma problemu.
Moja szafka. Ja muszę <laughs> iść spać.